Społeczne domowe hospicjum wiejskie w Nowej Woli koło Michałowa jest jedną z nielicznych tego typu placówek w kraju. Niesie bezpłatną pomoc osobom nieuleczalnie chorym. Utrzymuje się dzięki sponsorom i darczyńcom przekazującym 1% podatku. Pieniędzy jest jednak wciąż za mało, by pomóc hospicjum. Za 2 tygodnie w Operze i Filharmonii Podlaskiej charytatywny koncert z muzyką Michała Lorenza. O działalności hospicjum i przygotowaniach do koncertu Kamila Ausztol.
Ostatnie przygotowania do charytatywnej akcji wsparcia domowego hospicjum. Gminne Centrum Kultury w Gródku tego wieczora tętniło życiem. Przy stole kilkanaście pań z grupy gospodyń gródeckich. Na stole świeczniki, bombki, kartki świąteczne. Wszystkie dekoracje przygotowywane z myślą o koncercie i kiermaszu.
Nasze panie z grupy Gospodyń Gródeckich bardzo chętnie biorą udział w takich akcjach, bo nie tylko pomagamy dla hospicjum, ale jeśli jest taka potrzeba, to my się po prostu zbieramy i takie prace przygotowujemy. Także dziewczynom się bardzo pomysł spodobał.
Założenie było proste. Każdy przychodzi z pomysłem i materiałami. Technika dowolna, dekupaż, haftowanie, dzierganie. Wśród zaangażowanych Barbara Niczyporuk. Jej tata chorował na raka płuc. W ostatnich chwilach życia był pod opieką lekarzy z domowego hospicjum imienia proroka Eliasza.
Gdy już lekarze powiedzieli w szpitalu, że nic nie mogą dla niego zrobić, że tylko czekanie na śmierć nam zostało. Na szczęście trafiliśmy na doktora Grabowskiego i on pomógł i ojcu, i nam, rodzinie, przejść przez ten trudny moment.
Teraz pani Barbara chce się odwdzięczyć. Wraz z grupą gospodyń gródeckich pomaga już drugi raz. Hospicjum domowe działa od 5 lat, wciąż jednak bez kontraktu z NFZ-em. Brakuje pieniędzy na utrzymanie.
Mamy pod opieką ponad 20 chorych z nieuleczalnymi chorobami u kresu życia, czasem z chorobami przewlekłymi, którzy wymagają wsparcia, wymagają opieki profesjonalistów i zajmuje się nimi dwójka lekarzy, 4 pielęgniarki, psycholog i dwoje fizjoterapeutów.
A pracy jest dużo. Pacjenci lub ich rodziny do hospicjum zgłaszają się sami. Często polecają je lekarze onkolodzy lub lekarze rodzinni.
Po to jesteśmy my w hospicjum, żeby ten czas życia z nieuleczalną chorobą uczynić jak najbardziej aktywnym, jak najbardziej godnym, wolnym od bólu, od jakichś niepożądanych objawów wiążących się z tym, że choroba jednak postępuje.
Hospicjum z 1% podatku dostaje 100 tysięcy złotych. To wystarcza na pokrycie pół roku działalności. Dlatego pracownicy organizują liczne akcje charytatywne. Najbliższa 20 grudnia w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Zespół DesOrient zaprezentuje muzykę Michała Lorenza. Cały dochód ze sprzedaży biletów i kiermaszu zostanie przeznaczony na opiekę nad chorymi. Kamila Ausztol, Obiektyw.